Dzień dobry, konie. Haki. Jak rżą ładnie do mnie, no dzień dobry. Takie przywitanie ładne. Tesiu. Witam Tesika. Ale ty brudny, masakra. Masakra, jaki brudas. Widzisz, nie ma właściciela, nie ma kto ci wyczyścić. O, już idzie wkurzona, już. Dzień dobry, Haki. Dawaj buziaka. Dawaj, dawaj buziaka. No, dawaj na przywitanie. Super. Wilburek? Wilburek też da? Wilburku. Wilburku. Super. No. Biorę cię, Haki. Idziemy. Tak, jedziemy sobie ładnie. Zobacz, jaka ładna pogoda. O, Wilburek pogonił Tesia. Mam udokumentowane, jaki Wilburek tutaj, o, jak się patrzy na pastuch. No, bardzo dobrze, Wilburku. Bardzo dobrze. Pastucha się boimy. Haki, gotowa na terenik jakiś. Albo na jazdę, jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Patrzcie, jaka ładna pogoda u nas jesienna w ogóle. Tak pięknie się zrobiło. Idziemy. Aż żal nie skorzystać. Oczywiście jeszcze zdążyłam sobie palca nożyczkami przeciąć. Jak zwykle. Akurat przed jazdą, akurat. Tysiu, co ty chcesz? Palca mojego? No nie, to nie jest do jedzenia palec. O, a ta ziewa, ziewa, koniu. Proszę się rozgrzewać. O co? No super. Widzisz, takie tu mam. No. Ojejku, to wy chcecie po prostu, o, <laughs> jakie uszy poszły w tył. Proszę mi Tesia zostawić. Ojejku, tak? To co za zapach nowy. Co to za nowy zapach? No pięknie. O, patrzcie, zaraz pogoni go, zaraz go pogoni. Już, już uszami, już uszami na niego. Co ty chcesz, Tesiu? To jest mój palec, widzisz? Palec, to nie jest do jedzenia. Nie, no ty jesteś taki słodki, że ja nie wiem. To jest idealna pogoda właśnie na jazdę. Taka jesienna. Jeszcze sesję zdjęciową będziemy robić i będziemy robić na pewno jakiś content związany z Halloween. Możecie dać propozycję, co nagrać. Czy ma być to na przykład jakiś reżyserowany krótki filmik e, halloweenowy taki, wiecie, jak nagrywaliśmy cztery pięć lat temu, nie pamiętam dokładnie kiedy, z Simonką. Albo może to być na przykład konkurs przebierania, kto przebierze najlepiej siebie i konia i będzie coś do wygrania. Tak? O dobrze, no.
Chodź, chodź, chodź. Tak, tak. Powiedz, wyszła za krzaki i już koń rży, tak? No, super koń. Podkładeczkę naturalną i siodło Wilbusia. Uważ, tak jak mówiłam w poprzednich filmach, jeszcze czekamy na saddle fitera. A ten łęk siodełko pasuje na haki, bo się poszerzyła troszkę i te jej koniakowe jest po prostu e, za wąskie. I haki się ostatnio wkurzała w galopie, a jak na tym się przejechałam, to haki bardzo ładnie galopowała i normalnie chodziła, także siodełko na razie pasuje. We wtorek będzie saddle fitter, czyli w sumie za trzy dni. Za trzy dni i będziemy mieć siodełka już dopasowane. I będziemy mogli się, kochani, znaczy ja będę mogła z wami się umawiać na tereny w końcu i na rajdy, bo też dużo osób pisało to. I tak będą, spokojnie. Tylko mówię, no ja muszę tutaj na razie ogarnąć te siodełka, bo to najważniejsze, a cała reszta potem. Pożyczam ogłowie Hakamory mianowicie od Bartusia, bo ma dłuższe czanki i Haki lepiej reaguje na te dłuższe czanki, no zobaczymy. Ostatnio jak jeździłam na niej, to fajnie. Chcę sobie przetestować, jak w terenie będzie się zachowywać z takimi długimi czankami. Proszę cię, koniu. No. Super, koń. Bardzo ładnie. Pokaż, jak ty ładnie umiesz, no. No. No nie, nie. Teraz nie przekonasz kobyły. Raz zrobi perfekcyjnie, raz nie będzie. Patrzcie, no. O, super, koń, super. Tak się prezentuje Haki. Już gotowa, buciki jej założyłam. Proszę bardzo. Buciki założone. Siodło założone, o głowie też, to można jechać. Chyba że chcesz tu na rozgrzewkę sobie pochodzić. To to możemy pochodzić na rozgrzewkę, jak chcesz, koniu. A i rękawiczek nie mam. Kurczę, blaszka. Zobaczcie, jak ładnie Bartuś tutaj skosił w ogóle ujeżdżalnię. No. Także widzisz, Hakamada, jak ładnie. Co? No oczywiście, że my tu w krzaki, bo jakże inaczej. No patrz, jak masz mieciutko, Hakamada. No. Super koń. No bardzo ładnie. I w krzaczki, cyk. Ja pierdzielę, Haki jest taka wysoka. No i hop.
Super! No dawaj, dawaj. Super. Dobry. Super. Bardzo ładny. Super. Dzień dobry. I żegnam Państwa. Papa. Ale tu pięknie jest haki. Jak jesiennie. Kurde, takie fotki by tu były, no. Elegancko. Hakumiłoska. Bo pięknie teraz asfaltem idziemy, to tak się te buciki odbijają. Jakby podkowy miała w sumie. Ale naprawdę ta sceneria top. Tam za nami. Hit. Teraz sobie na łąkę wjedziemy, gdzie zawsze sobie galopujemy. I rajdem jedziemy troszkę dalej. Dobra, lokalizację mam włączoną. Co by moja mama widziała, gdzie jestem. Kamizelka jest. Kask jest. Także nie ma problemu, haki, co? No. Ja zobaczę jeszcze, czy ty popręg masz podpięty na pewno. Dobra, masz. Bo to najważniejsze. O kurczę, blaszka, ile tu jest błota. Tak, Syśku, tu idziemy, tu idziemy, no. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, haki. Super koń. Tutaj na lewo, jakbyś mogła tak. Sprawdzimy od razu buty, czy się trzymają. Dobra, trzymają się. Na szczęście. Piękna traska na łące, która jest praktycznie prosto i potem leci w dół. Zobaczymy, jak haki się zachowa na tej trasie. Ale powiem wam, że na tym hakamor ona jest strasznie wrażliwa, no. Bardzo mocno wrażliwa. Tam jak ją sterowałam, na kontakt wzięłam i lewa, prawa leciutko i ona już mi, o zobaczcie, skręca. I tak samo w galopie już mi skręcała. No ślisko jest, ślisko, tu kochanie, to idź. Uważaj, uważaj, no. Już krosami tędy jeżdżą, no. Ty wiesz, koniu, jak tędy jechać. Tak, tam jest w stronę pastwiska, masz rację. Nie zginą, nie bój się. Hop. No i galop. I galop haki, ale taki spokojny, nie? Tak jest, buty mamy, koń idzie, równe tempo, oddychamy, jedziemy ścieżką. Tak jest, jak na krosie, jak na krosie.
Hop, przez gałąź. Tutaj lekkie górki. Super koń. Patrzcie. Luźna wodza. A ona bardzo lubi tu zjeżdżać, ale nie może zjeżdżać, bo tu są korzenie, więc ja ją trochę jakby jednak muszę złapać na kontakt. Bardzo ładnie, koniu. Ale ładnie. I prrt. Kus. I kus. No tak jest. Tak jest. Prrt. Tak jest. Super. Prrt. Super. No bardzo ładnie. Proszę bardzo, patrzcie, jakie hamowanie. Na luźnej wodzy. Koń idzie stępem. Luźna wodza. Naprawdę, po trzech miesiącach to jest nasz pierwszy teren. Czajcie to? Nawet i więcej, i dłużej minęło. Bo ja przyjechałam pod koniec sierpnia ze Szwajcarii, to już były trzy miesiące. Wrzesień, teraz jest październik. To prawie pięć miesięcy bez takich rajdów i terenów. A ostatni raz w sumie tak sama, sama, to nawet nie wiem, czy przed Szwajcarią jechałam na haki, czy jeszcze wcześniej. No już w ogóle, no ten koń jest po prostu taki kochany przez to, że ja z nią chodziłam wszędzie, jak była dzieckiem. Wszędzie. Dzieciątko moje, ty jesteś moim dzieciątkiem po prostu dalej. Ja nie wierzę w to, że Haki ma siedem lat. No na serio, ma siedem lat, słuchajcie, kochani, w przyszłym roku ma osiem. Dacie wiarę? osiem lat, Hakamada. Gdzieś ja pamiętam, jak kanał zakładałam na YouTubie. I takie wystraszone dziecko, dziesięć miesięcy miało, jak ją kupiłam. Hit. Dębowała, uciekała do stada. Taki miała silny instynkt. A teraz proszę bardzo, sama ją biorę na przejażdżkę i nic. No tu możesz, kochanie, tu, tu, tu. Super. No i na trawę. Tak jest, bo tu już jakieś nie wiadomo co tu się dzieje. Bardzo ładny koń, super. Super koń. No pięknie ty jesteś, kochana, naprawdę. Nusiu, kochany moje. No. O, uważaj. Uważaj, uważaj, tu idziemy bokiem, bokiem. No. Możesz iść bokiem, tymi krzakami. Bardzo ładnie. Tu widać offroad pełną parą, ciągnikami, kurde, nie wiadomo czym. Ojej, na, na szlaku konnym tak naprawdę. Bo szlak konny jest tak właśnie zrobiony, żeby był jak najlepszy dla końskich kopyt w sumie. I trasy na galop to samo. Oj, widzicie tą pajęczynę? O lol, wchodzimy w pajęczynę.
O, owinęliśmy jakoś tam dziwnym trafem. Okej. I tu jest ogólnie stromo w dół. I tam szlakiem się jedzie dalej. I jest bardzo ślisko, więc wolę chyba jechać ściółką leśną. Tutaj w dół. Kurde, ta kamera w ogóle nie oddaje, nie? Ale mniej więcej to jest taki zjazd. O, jak ręką pokazuję. No nie jest, nie jest taki płaściutki jak tu. Tu, kochanie, tu na dół, wiesz? No ja wiem, że ty też jesteś w szoku, że idziemy tędy, ale to chyba wyjścia nie ma. Musimy iść tędy. Bo ci tu grzywki nie wyciągnęłam, to mnie trochę wkurza. Ciekawe, czy widzów też to wkurzało, <laughs> że grzywki nie miała wyciągniętej. Dobra, kupa zrobiona, jedziemy. Ale dzisiaj fajny vlog, co, Haki? O, no teraz koń od razu przyspieszył. Zrzucił bombę. Jest, a tu jest jakaś, jakiś wjazd, widzicie, na tą łąkę. Ale my pójdziemy w lewo i potem tą łąką w prawo będziemy galopować. Bo nie mam jak inaczej tego zrobić. Ale to, aczkolwiek tu jest piękny widok, piękny. Łoho, ho, ho, ho. Jak pięknie, koniu, co? Super, koń. No cudownie jest. I prut, prut. Stęp, stęp, koniu. Jak idzie mi jakimś okrężnym ruchem. Aczkolwiek jest bardzo spokojna, nie ma takiego jakiegoś, że nie do zatrzymania, widzicie, to jest taka luźna wodza, ale aczkolwiek na kontakcie, żeby czuła, że idziemy tym stępem. No, jak ty mi, Haki, się nie spłoszysz tej babki, jak będziemy galopować, <clears throat> to będzie cud. Jeszcze akurat tu na trasie. Nie, bo my w sumie możemy tutaj łąką bardziej lecieć. Tak, Haki, tak. To jest ta łąka, tylko w drugą stronę, no. Teraz tak, jesteś ready? Jesteśmy już na początku, biegniemy w stronę słońca, ale mi będzie dawać po oczach, ale ja to lubię. Omijanią, omijamy panią babcię, dobra? Łagodnie. Okej, Haki. Luźna wodza. I koń wie, jak ma iść, tak? Patrzcie, jak ona idzie do samego końca na luźnej wodzy. Obraca głowę, ale idzie do przodu, bo wie, że jeszcze nie skręcamy. Zaraz zobaczycie, co się stanie, jak zakręcimy. Ona już dobrze wie, bo ja tego konia, kurde, znam. I to całe życie swoje. Super koń. I prut. Prut. Ready? Heki? Ready? Ready to race? Oj, dawaj. Woohoo! Lecisz. Dawaj, Zenek! Woohoo! Ale jazda! Dawaj, Heki! Woohoo!
Woohoo! Brawo, Haki! Tak jest! Luźna wodza, koń leci sam. Jak w automacie. Bardzo ładnie. Super koń. Bardzo ładnie. I prrt. Tu hamujemy. Prrt, prrt. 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 Tak jest. Tu hamujemy. Prrt. I dalej. Super. O! Super. O, ja widzę, że koń kondycyjnie to też już rip. <laughs> Super koń. Ale ty to się nadajesz, ty się nadajesz na W K K W i to w stu procentach. To jest koń naprawdę idealny. <laughs> Jakbym chciała Hakamadę sprzedawać, to pewnie by się znalazło bardzo dużo chętnych osób. Ona ma taki talent skokowy. Uje-, ujeżdżeniowo też by poszła. Super koń. Superancko. Czajcie to, że zajeżdżacie samemu tego konia. Znaczy nie. Kupujecie konia w wieku dziesięciu miesięcy. Spędzacie z nim całe jego życie. Uczycie go od podstaw wszystkiego. Chodzicie na spacery. Przez tyle lat, przez dwa lata naprawdę, żeby doczekać się momentu, jak na niego wsiądziecie, jak skończy te trzy. Nie ma problemu, że wsi-, wsiedliście na jego grzbiet. Pracujecie z nim pod siodłem, sami go układacie, jedziecie swój pierwszy teren w życiu na grzbiecie i on nic. Przez to, że trenowaliście wcześniej, chodziliście praktycznie każdy rajd i teren w ręku. I potem koń kończy siedem lat, tak jak Haki, i jest takim cudownym koniem. Życzę Wam tego wszystkim, kochani, żebyście mieli właśnie takie wymarzone swoje konie, które zrobicie sami od podstaw tak naprawdę. I ten koń po prostu będzie dla Was wszystkim i Wy dla tego konia po prostu będziecie tworzyć razem najlepszą parę na świecie. I pamiętajcie, każdy koń jest najlepszy na świecie, bo każdy koń ma innego właściciela i dla każdego innego właściciela jego koń jest najważniejszy na świecie. I najlepszy oczywiście. Super koń. Kocham cię. No więc taka puenta. Możemy polecieć tam galopem z powrotem do góry. Tomo. No dobra, no. I lecisz. Uhu. I lecisz, lecisz. Kurde, bandaż mi się odpiął.
Tak jest. Woohoo! Everybody! Kocham tego konia. Kocham tego konia. Dobra. Prut, prut. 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 Żebyś się nie poślizgnęła. Taki. Prut. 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 Dobra. Super. Prut, prut, prut. Ale tu wycięli. I stop. Super. Masz buty? Masz. Super. Ale żeś przeleciała. Co on teraz galopem? Super koń. No bandaż aż mi się z wrażenia zdjął z tego palca. <laughs> Dziękuję. Tak, oddychaj, oddychaj. No. Idziemy. Ale koń się spocił. Super koń. No matka, jakie tu błoto. Tylko powoli, powoli, bo naprawdę to jest to błoto. Jak się pod górę szło, to git. A jak z góry, to tak już niekoniecznie git. Poczekaj. Daj mi wsiąść, dziękuję. I stepem, stepem. Jakie super. Bardzo ładnie. Super koń. No super. Bardzo ładnie haki. Uuu, czyli w sumie można powiedzieć, że zrobiliśmy? Nie zrobiliśmy koła. Tylko tak linią jechaliśmy w tą i z powrotem. Ale nie inaczej się nie dało. Ja chciałam galopy po tej łące, kurde. Mi się marzyły już dłuższego czasu. Jak haki? Podobało ci się? Koniu? No ja myślę, że koniu się podobało. Bo mi się znakomicie podobało. Jeszcze tak ładna pogoda jest. W końcu deszcz nie pada. Jesienne kolory. No żyć nie umierać. Moja ulubiona pora roku. Bez dwóch zdań. I tutaj powoli, bo jest w dół, kochanie, a są liście. Możesz się poślizgnąć. Ale tutaj sesję zdjęciową fajną zrobimy, co? Zrobimy? Zrobimy. Ale to jutro najwyżej. Ładnie słoneczko będzie. Albo coś nagramy dla was jeszcze fajnego. O! Mówiłam o poślizgnięciu? Mówiłam? To, że koń ma cztery nogi. O! Już usłyszał nas. Ciekawe kto. Prut, prut.
Wibek! A to nie było do ciebie, kochanie. Ty stępem idziesz. Wibek! Burek! A ten to ma gdzieś widzę. Esiu! Gdzie oni są? Tam za krzakami. Wibek! O, teraz się skafnął. O, patrzcie, jak lecą. Prut, prut, prut. A tu jest, a tu jest Tesiu, na dole był. Dzień dobry, Wilburku, dzień dobry. Co tam, jak tam? Nie, tu, kochanie, nie ma przejścia, wiesz? Tu nie ma przejścia, tu jest pastuch. No, kiedyś było tu przejście, teraz nie ma. Idziemy na dół, na jedzonko, co? Także rozstępuj się ładnie. Ale fajne to siodełko, kurde, Hakamadzi się w ogóle nie przesunęła, żeśmy stromo w dół schodziły. Czyli widzicie, ładnie, ładnie. Ojejciu, a co to? Tak, kochanie? Nie, naprawdę, Tesmir yy, bardzo się zżył z Hakamadą. O, zresztą widzicie? Tak jest, Tesiu, no. Tu jest pastuch, kochanie. Wilburek, dzień dobry. Dobra, kochani, kończymy ten filmik z terenu. Mam nadzieję, że taki wam się podobał. Jak chcecie więcej takich tereników z GoPro, no to zostawcie łapkę w górę. Będziemy nagrywać.